Siema. Dzisiaj będę grał w poziom z bossem, bo to jest jedyny, który mi został, którego nie pokonałem.
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak.
Więc pokażę wam go.
Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak. Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz. Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja.
R działa. O! Czasem działa, żeby pokazuje nawet poziom.
Pod ziemię znów wchodzę, do kopalni po drodze.
Trochę. Dobra, czekajcie, ale F4.
Znów niszczę spawnery, co tam to ja 2 i 2 daje 4.
Mam nadzieję, że tu nic nie widać.
Kopmy tunel, kopmy większy tunel, a kopanie niech nie ustanie.
2 i 2 daje 4, wiecie? Halo? Poziom.
Jeszcze więcej, to jest ten beat, pojmiesz mig, bo ty masz ten dryk. Tak, tak, daj mi kilof, ja ci to pokażę, a kopanie niech nie ustanie. Jak zobaczysz, jak miło jest wryć się w stone, czy to red, czy glow stone. Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak. Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak. Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz. Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja.
12 sekund wytrzymałem. Dobrze mi poszło, może teraz mi pójdzie lepiej, może teraz się uda pokonać tego bossa.
Kopać tunel, kopać tunel, kopać tunel,
O! Dłużej przeżyłem, po prawie 13 sekund tym razem. No jest progres, jak widzicie. Coraz lepiej mi idzie.
kopać tunel. Mam w głowie myśl jedną, skończyło mi się drewno.
Nie, tym razem 12,77. Ale postaram się teraz lepiej to zrobić.
Jak ja mam zrobić kilof pod ziemią, tu jestem w czarnej tu. Zaraz przecież są też te kopalnie, w nich potwory z drewna się ogarnie.
W czym? Co on gada?
Już nie muszę więcej się wychylać, dosyć zapasów pod drewno zapylać.
Nie, nie da rady. Za ciężki jest ten boss, wiecie?
Też lubisz te podziemne chwile, czy też lubisz mieć przy sobie kilof, czy też lubisz budować kopalnię, bo pod ziemią na serwerze wiesz, że zawsze będzie fajnie.
Chyba go nie pokona mnie. Może następnym razem, nie? Ale chyba za słaby jestem. Chyba mnie pszczoła Biedronka pokonała.
Kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak.
No, chyba się poddaję. Wracam na tarczę. Bo ja tak!
Kiedy czujesz w